Przezroczysty telewizor O L E D niedostępny w Polsce. Szczegółowe testy telewizorów znajdziesz na H D T V polska kropka com. Wpadliśmy do niemieckiego Saturna. Tak, to jest ten legendarny sklep, który w Polsce został zastąpiony przez MediaMarkt. I jesteśmy w szoku. Na wystawie właśnie podczas naszej wizyty stanął przezroczysty telewizor O L E D od L G. Model Transparent T właśnie debiutuje w Europie i robi ogromne wrażenie. Jak działa? Zobacz. Może wyświetlać obraz w dwóch trybach, klasycznym i półprzezroczystym, w którym za matrycą zjeżdża specjalny panel i dzieje się taka magia. Wbrew pozorom to nie jest byle jaki gadżet, a pełnoprawny telewizor z najnowszymi technologiami. Kiedy go nie używamy, może funkcjonować jako przezroczyste dzieło sztuki, ale jeśli zamarzy nam się na przykład film czy gra, to jest z czego korzystać. Telewizor posiada mocny procesor z A I, wsparcie dla Dolby Vision i Atmos, system multimedialny WebOS czy porty H D M I dwa jeden. Na dodatek obsługuje go hub Zero Connect Box, a więc ten przezroczysty O L E D jest również bezprzewodowy. Cena jest oczywiście kosmicznie wysoka, ale czego innego spodziewać się po takim wynalazku. L G O L E D Transparent T w niemieckim Saturnie wystawiono za około dwieście dziesięć tysięcy złotych. Co myślisz o takim pomyśle na telewizor? Podziel się opinią w komentarzu i zostaw serducho.